Witam w prezentacji i montażu 23 numeru DeLoreana z powrotu do przyszłości od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy wspornik alternatora, tylną i przednią część alternatora, wspornik boczny silnika, lewy i prawy wspornik skrzyni biegów, wskaźnik poziomu oleju i śrubki.
W tym numerze do silnika został przymocowany alternator, wskaźnik poziomu oleju i dwa wsporniki skrzyni biegów. Po montażu części z 23 numerów mamy zmontowane tylną część ze zderzakiem, światłami, tablicą, lewy przedni błotnik, ramę nośną z przednim i tylnym zawieszeniem, czteroma kołami, łożem silnika, przednią i dolną płytą, drążkiem skrętnym i kierowniczym, dwa przeguby, część silnika ze skrzynią biegów i Mr. Fusion. Numer 23. Na drugiej i trzeciej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie modelu z przodu, informacje od wydawcy, zdjęcie modelu z tyłu i spis części. Mamy instrukcję montażu silnika, pokazany silnik po montażu i zdjęcie modelu. Silnik w zbliżeniu. W 2012 roku Bob Gale zainicjował akcję odrestaurowania filmowego DeLoreana. Jednym z członków ekipy, która podjęła się tego wyzwania, był Alex Abdallah. Dzięki jego uprzejmości mogliśmy zajrzeć za kulisy tego przedsięwzięcia i sfotografować oryginalny silnik. Nadpalona winetka. Mamy zdjęcie usmalonej naklejki na obudowie filtra powietrza po lewej, wskazuje, że silnik przegrzewał się w przeszłości, choć pompa wody po lewej pozostała nienaruszona. Nie jest źle. Mamy zdjęcie i informację, że wstępne oględziny DeLoreana przed renowacją wykazały, że większość części silnika jest oryginalna. Niebezpieczny pluton. Radioaktywne paliwo. Walizka plutona zdobyta w podejrzanych okolicznościach zagraża życiu Doca. Jest moc. Mamy zdjęcie i informację, że ubrany w kombinezon ochrony Doc Brown wyjmuje z walizki pręt plutonowy i umieszcza go w osłoniętej ołowiem komorze w swoim wehikule czasu. Aby wygenerować 1,21 gigawata energii, potrzebuje reakcji jądrowej. Doc Brown. Ciekawostki. Niszczycielska moc. Pluton to radioaktywny pierwiastek o symbolu chemicznym Pu. To najczęstszy pierwiastek występujący w przyrodzie. Został odkryty w 1940 roku przez naukowców z Uniwersytetu Kalifornijskiego, jednak ze względu na trwającą wojnę, a następnie rywalizację wojskową ze Związkiem Sowieckim, fakt ten utrzymywano w tajemnicy do 1948 roku. Właściwości plutonu były częścią badań w ramach tajnego projektu Manhattan podczas II wojny światowej, którego celem było skonstruowanie pierwszej bomby atomowej. Mamy informację, co w następnym numerze, czyli kolejne elementy silnika. Na ostatniej stronie mamy logo kolekcji. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.